Ja też.
Elo, elo! Dzisiaj sobie gramy w naszą ulubioną grę, czyli Rocket League! Ogólnie rzecz biorąc, ze mną jest pokaźna ekipa, taka jak Admiros, Flarek, Mati i Kamil.
Hello.
Elo,
Będziemy grać,
Elo, elo.
Elo,
elo!
będziemy grać w uczciwych składach dwa na trzy plus bot.
elo!
W
Dokładnie.
Dobra.
każdym razie dzisiaj zrobimy eksperymentalny odcinek.
A.
Po raz pierwszy raz w życiu w Rocket League zagram na padzie, a to jest dla mnie hardcore, ponieważ nigdy wcześniej na padzie nie grałem. Więc niestety będziemy, dzisiaj będzie odcinek takiego lamienia.
Nie jesteś sam, pamiętaj.
Ale jak wygramy, to będzie smutno przeciwnikom bardzo.
Tak, dobra.
No będzie im mega smutno. Ale dobra, no dobra, Flarek, startuj.
Pytanie.
Ostatni odcinek też był lamienia, ale nieważne.
Nie, py pytanie. Gramy, gramy pod normalną wersję, czy jakąś zmodyfikowaną?
Nie, no dawaj teraz normalną zagramy sobie.
Dobra.
No i normalniejszym, co nie?
Pierwsza runda to będzie taka pierwsza gra Bladeusza na padzie. Sterowanie już poznałem, Admiros mi wszystko wytłumaczył. Na jak jedną próbną rundkę zagraliśmy, ale ogólnie, no, nic to mi nie dało, bo nadal jest masakra.
Tak jest.
Ale jak to się mówi, jolo!
Lecimy.
Lecimy z tym koksem.
Jakiego mamy bota? Najgorszego?
Nie, no czekaj.
Nie.
Mamy, jest jed... Mamy jednego więcej, to gramy co? Z zamianami co, co mecz, czy jak?
Nie no, my z Bladim i bot.
Może być.
No, nie, niestety żadnych szans nie mam, no ale dobra, spróbujemy.
On i tak sam.
Dokładnie.
Oj.
Nie no, Kamil!
Gram, <laughs> pamiętajcie, że gram na padzie. Już mi jest, o chociaż.
Nie tylko ty!
Miros.
Kurde, znowu ten błąd.
No nieźle.
Czekaj, bo ja się znowu wyciszyłem, żeby się skupić.
Wiecie, ja robię tryb skupienia.
O, widzę piłkę. Dobra, już nie widzę piłki.
Admiros, wybij!
O, nie!
Brawo,
Nie
O!
Admiros!
zdążyłem, nie zdążyłem.
Mogłeś to wybić, jak tak sobie myślę.
Nie doszedł.
Nie zdążyłem.
Dobra. Dobra, nie szkodzi, nic się nie stało.
Smutno mi jest.
<laughs>
Swoim krążkiem nad głową Flarek on dobił.
Bo, a bo nie mamy bramkarza, mamy jakiegoś gusę. A to miał być ten, Reksio.
To miał być rok, Reksio.
Reksio?
Nie no. No i jeszcze mnie
Ale poleciałem.
O, Gusek gorszy od Reksio?
niszczą. Jej. Tak.
Ups.
Potwierdzone info.
Dobra. Czas najwyższy grać, koniec tych żartów.
Dokładnie tak, lecimy z tym. I wygrywamy to.
Och, ale mi się mylą te przyciski. No ale dobra, niestety jeszcze mi się mylą przyciski.
Bum.
Admiros, obronisz?
Nie.
Dobra.
<clears throat>
Jeszcze mi się mylą te przyciski.
Ech.
Yy, Mati na padzie?
Tak, na padzie, wiesz co, próbowałem zrobić ślizg, to zobaczy.
Wszyscy napadzie, wszyscy napadzie grają.
Nie,
Wszyscy na padzie grają?
Ja,
tylko Flarek.
No ale na razie idzie...
ja nie gram na padzie, ja gram tylko na klawiaturze.
Nagrasz na klawiaturze?
Aha.
No bo ja pada nie mam do tego.
No bo co ty, on nie ma pada?
Boże, to ty oszukujesz jako jedyny.
<laughs>
Nie, nie, nie oszukuję.
Właśnie.
No tak, to jest oszustwo.
To nie jest oszustwo.
Nieładnie.
<laughs>
Moja?
Oszustwo to ty możesz sobie
Kurde,
Dobra.
mieć w domu.
myli mi się bus ze skokiem.
Nie!
Tak, tak,
Admiros,
O!
Flarek,
pięknie to
dokładnie tak.
wypchałeś mnie
rozegrałeś, no.
Wiesz, że mi,
dosłownie.
Ty...
wiesz, że mi save zaskoczył?
A powie, powiem ci, Bladii,
Patrz jak to obliczyłem, co nie?
Ja to...
że...
Pyk, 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 tam walczyliśmy o tą piłkę.
<laughs> Flarek.
Powiem ci, Bladii,
Ja cię kręcę, ale Admiros to pięknie rozegrałeś, no.
Hmm?
że mi na przykład się myliło non-stop podskok z, z ślizgiem. To non-stop.
Mi się zawsze myli.
Nie no, boost ze skokiem nie.
Nie, ze śliskiem nie. Mi się bus ze z tym.
No a właśnie mi ślizg.
Co tu się dzieje w ogóle?
O kurde. No. Skakałem mi F P S-y.
Nie!
Dobrze, Kamil, dobrze, dobrze.
Nie!
Kurde, Kamil, czemu tego nie strzeliłeś? Za co ci płacę?
Flarek, kurde.
Wiem, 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 widziałem.
Kurde, no nie mogę, źle to źle się ustawiam. Dzięki ten. Ten guz tam w ogóle nie pomaga. O, to było piękne, Admiros. Jakbym miał turbo, to już bym tam leciał, ale nie mam.
Jeszcze...
Kurdełę.
Kurde! Nie mogę się przyzwyczaić, że tu jest skok.
Też się nie mogę do niczego przyzwyczaić.
Przecież ty już grałeś na padzie przez całe życie.
Ojej.
<laughs> Ale nie mogę się przyzwyczaić, że ty grasz na padzie. Grasz tak słabo.
<laughs> No dobra, to wszystko tłumaczy.
<laughs>
No patrz, jaki ze mnie niezdara. No co to ma być? Jeżdżę w kółko wokół piłki.
Kamil, wystawiam, wystawiam.
<laughs> No nie wierzę.
Patrz!
No nie wierzę.
A, w bramkę wjechałem.
Stawić to ty sobie możesz w domu.
Co tu się dzieje w
Mogę.
Dobra, lecimy z tym koksem.
ogóle?
Siedzę właśnie u siebie w domu, także wystawiam.
Admiros, podaj mi.
Proszę bardzo.
Podaj. Zostałem zdeprawowany.
O, to jest za dużo.
W sensie popchnięty mocno.
Dobra, lecim z kontrą. Albo i nie.
Wystaw.
To dawaj.
Postaram się.
Oj, słabo.
Tak jest.
Dobra, ładny Admiros.
A mnie ktoś
Ty.
Ładne
O, jeny.
zablokował.
taktyczne wybicie.
A ty to ty we mnie uderzyłeś.
Ty.
O.
I o kurde. Tam był Mati.
Patrz jaka wystawka. To byłem ja.
Nie, ja byłem daleko.
Kurde, no nie udało się. Ale może się uda. O!
Dobra, mam ją, mam ją. Albo i nie mam.
Dobra.
Nic bardziej mylnego.
Dobrze, Admiros.
Patrz.
Zająłem ją.
Jak to się obrócić? A, ty, dobra.
Patrz jak wystawiłem, Kamil, patrz jak wystawiłem.
Jest, siedzi, siedzi.
Kurde.
Pięknie.
Kurczę, no nie udało się, nie udało się,
A.
No, no cóż, no,
Admiros.
Ja nie
no nie za... My
Nie udało się.
widziałem.
gramy we dwóch, we dwóch gramy, tak?
Jeszcze
Więc...
No dobrze, to następnie przejdę do was, będzie
<clears throat> gramy we dwóch, plus
O, dobra.
jeszcze zabawniej.
yy, ja gram na padzie.
Nie no, nie przechodź do nas, no co ty?
Zacznijmy.
Ja też gram na napadzie, no to
Ej, niech przejdzie do was.
Ale po co?
wiesz.
Ale po co?
<laughs> No nie chcą cię tam, no.
Będzie, wtedy będzie dwa na dwa.
<laughs> Tak. Bladii jako połówka i ja jako połówka.
Nie, wtedy będzie trzech na dwa.
Admiros takim grubasem grasz?
Hmm.
Fuck.
To jest.
Fuck.
Admiros?
Kurde, tamten mi
Google...
Dobrze, bot, dobrze, bot.
wybił. Gusel.
Guz wybił. <laughs> Bo Guz taki jest.
Gus.
Bo ma guza.
Guz mózgu.
Guz po prostu taki jest, on wybija troszeczkę, co nie?
Guz mózgu.
No, no. Guz, weź kurwa, co ty robisz?
Dałoby się turbo.
Guz, zostaw. Jest żałosny ten jest Guz, co nie? Co on w ogóle zrobił najlepszego?
No nie wiem, co on w ogóle, on grać nie umie, chyba pierwszy raz dopiero gra.
O Jezu.
No, pierwszy raz tą mapę chyba ten gra. Pewnie Flarek nam ustawił najgorszą postać, tam dał nam
Oj, to wybił.
Boże.
<laughs> tego bota. <laughs>
Specjalnie. No i w końcu wy wygrać.
Admiros, górna piłka.
Kurde. To jest nie tak z
O
Siedzi.
tą piłką.
kurde!
I trafiona.
Ho, ho, ho.
No trudno.
Nie, no, no farcik, farcik.
Ja to mówię, Kamil, ten,
No tu, ej.
A.
y, Mati pójdzie do was i tyle.
Zobacz, jak to poleciało. Zobacz, no zobacz to. On nawet nie był świadomy, co on robi.
No nie, ja, ja po prostu...
No nie był świadomy, no to był głupiec.
Ja po prostu tylko walnąć chciałem piłkę.
Dobra, lecimy dalej.
No, Mati lubi walić, nie?
Kurde, muchy mi tu latają.
No nie, no znowu Kamil mnie tego.
Admirosie, to coś znaczy. Nie chcę mówić co.
Aha.
Ach.
Oj, sorry, <laughs> tak.
Kamil!
Dobra.
Przepraszam.
Co wybili to? Nie wierzę.
No, oczywiście, że tak.
Tak się starałem.
W końcu to ja.
No gruby zawsze na bramkę.
Admiros, on na pewno straci. On na pewno straci.
Co?
Widzisz?
No i dupa.
A co to było?
Admiros, ty trafiłeś?
Ty ty
Chciałem wybić.
Czy nie?
dostrzeliłeś, Admiros.
Chciałem wybić to, chciałem to wybić.
Admiros, to pomyliło ci się troszeczkę.
Nie, no dobrze miałem, dobry pomysł miałem, tylko zobacz. Zły kąt, zły kąt wziąłem po prostu na, na wybicie.
No właśnie, bardzo, bardzo zły kąt. Tak ja ci powiem, że chyba mi trochę pomogłeś.
Ale tak to jest właśnie jak Bladii gra na tym, na napadzie.
Kurde, no znowu mi się przecież pomyliło, że to jest tylko gaz osobno i ten, wsteczny osobno.
Dobra, lecimy. O kurde, kamerę sobie zmieniłem. Dobra, naprawiłem.
Dobrze, Kamil.
Oj. Patrzcie, Gus uratował teraz.
A ten Gus to tylko wystawia wam.
Patrzcie. No, no dobrze.
Przekupiony jest, ten Gus jest przekupiony.
<laughs> Dobrze, Mati.
Ale dobiłem.
Ej, zobacz, patrz co ten Gus zrobił. Gus sobie biegnie i tak myślę, a wystawię im.
No.
I tu im podał, co nie, na środek i już.
No.
Kamil, wiesz, że mi sprzed nosa piłkę zabrałeś.
Kurde, no.
Tak?
Ten Gus jest dobry, co nie?
Marudzisz, jest gol, jest. sześć jeden
Jest.
Właśnie, no.
zostało.
sześć jeden. Zobacz. Ostatnio też było sześć jeden.
Jeszcze minuta czasu.
Prawie.
Dla nich. Kurde, gdzie jest ten... A, tu jestem. Cały czas szukam...
Kamil, wystaw. <laughs> Mati!
Staram się. Patrz, patrz. O nie.
Gdzie jest ten ślizg? A, tu. No kurde, cały czas się mylę.
Idę na bramkę.
Kamil.
Dobra. Albo nie.
Możesz, możesz mnie tak ciągle nie, nie ten, nie pukać?
Kurde.
<laughs> No, zastanowię się.
<laughs> Jak,
Admiros,
Czy tak, tak swobodnie się
jak, jak już masz...
prawa strona.
czujecie, że pukacie?
Jak masz już to robić, to weź tak rasa porządnie, co?
Dobrze, dobrze.
O.
Oj. <laughs>
O, to był za strzał.
Nie był strzał.
Bramka nie leciała.
Na czas gram.
To dośrodkowanie Polaków, kurde. Ja.
Wow.
No
Nie tak
Fajnie.
nieźle.
się robi. Muszę się nauczyć robić ten, no ale to... Nigdy nie gram, nigdy w żadną grę nie grałem na padzie, więc wiecie.
<laughs>
Dlatego ten, trzeba się uczyć już powoli.
No, ja nie gram, nigdy nie gram. Zwłaszcza, że nie miałem wcześniej pada, to ciężko,
Brawo,
Jeszcze no!
ciężko,
brawo.
No nic, trudno.
ciężko, żebym grał wcześniej na padzie, skoro nigdy pada nie miałem, co nie?
Sekunda do końca.
No, w końcu musiałem wrócić właśnie do, nawet do Rocket League'a.
No nic, dobra. Pierwszy mecz poszedł jak poszedł. No trudno.
Wszyscy się porozjeżdżali tam w ogóle.
Admiros, jeszcze wygramy to.
Dobra.
<laughs>
Nie dotykajcie piłki. No kurde.
No nic.
No nic.
Jak Flarek?
Raz się wygrywa, raz się wygrywa. To się mówi.
Ładnie.
Ty, ja się zastanawiam. Co ty takiego miałeś w tych punktach, że masz...
Dobra.
Ja cztery gole
osiemdziesiąt.
Dwie
i mniej
Jeden
asysty, jeden save.
punktów.
gol. No mało, mało trochę mam tu rzeczy.
Nie.
Dobra, teraz robimy tak, że Mati idzie do was.
Nie no, po co nam Mati?
No nie.
Sobie damy radę.
Nie no,
Tylko
Nie, ja się nie zgodzę na
dobrze nam szło.
bota ustawcie nam trochę lepszego.
takie traktowanie.
Ale, ale jesteście okrutni, po co nam Mati?
<laughs>
<laughs>
Myślę, że Gus się nie, nie zaprezentował najgorzej.
zero
No tak, jest
Kilka ważnych piłek
zero zero.
bez sensu.
wybronił.
Mi się wydaje, że ja zaraz odłączę tego pada.
<laughs> Dlaczego tak dali? To twój pad przecież.
Dobra, Bladii, no dawaj tego. Gram.
Nie, no bo nie wiem, jak się padem daje really, co nie? Musiałem myszkę użyć.
<laughs>
Join Blue.
Dobra.
Lecimy.
Mamy jakieś...
Merlin. Morlo.
Teraz macie...
Leroy Merlin jakieś mamy.
Nie, to jest cza czarodziej Merlin.
Hmm.
Mak, mak siódmego kąta, wiesz, czarnej rozpaczy.
A jaki ustawiłeś poziom bota? Mam nadzieję, że taki sam.
Taki sam jest, taki sam jak był jak na początku. Cały czas jest ten sam.
No jasne, teraz sobie ustawił pewnie pro.
No, tak sobie myślę, że sobie ustawię lepszego.
Nie mogę, nie mogę, jeżeli odpaliłem już raz serwa, nie mogę zmienić przecież.
Jasne.
Jasne, tu masz tak sobie.
Dobra.
<laughs>
Że, że pro ustawiłem.
No, pewnie tak.
A to i tak wy macie.
A!
A nie, aha.
Bo jeszcze coś, jeszcze coś gorszego.
Oj, oj, oj. Też Flarek.
Aha, bo my mamy bota. Lol.
No wy macie bota.
Wy macie bota, no przecież
No przecież miałem pójść...
To ja...
wzięliśmy Matiego.
Ale myślałem, że go nie chcecie.
Mati już tam mi przelew zrobił.
To bota nie chcemy czy Matiego?
Aj!
Nie!
Poprzeczka.
Wybij to, Admiros.
Nie! Wbiję to!
Ja nic nie widziałem.
Patrzcie, bot strzelił chyba nawet. Nie, Flarek.
Nie, ja strzeliłem.
Nie, Flarek.
<laughs> To też bot.
Nie, Flarek strzelił.
Patrz. Flarek bot, dzięki.
Też bot, też bot w sumie.
Patrz. Patrz na to.
Hmm.
W piłkę to we mnie uderzył.
Małpa, kurczę.
Ja nie wiem, czy ten Gust nie był lepszy od, od Matiego. Nie.
To...
<laughs> Szczerze mówiąc. Nie wiem, czy dobrze wyszliście na tej wymianie.
Myślę, że dobrze.
Ej, bo się przerzucę na klawiaturę, a to wtedy macie przejebane.
Bo... Grozi, grozi wam.
Uuu, groźny.
Wy z nim graliście, widzicie?
O,
Dobrze, Merlin, zobacz,
Patrz, patrz,
shot na gol, co nie?
jak broni.
Merlin save'a zrobił.
Co to jest znaczy save? O co chodzi?
Nie dziwię się. Uratował, że obronił, no save.
Obronił save.
A. Ja się zastanawiam, o czym wy mówicie, jakiego save'a? Przecież to nie jest C S.
Nie wiesz, co to znaczy save?
No zachować.
To znaczy zapisz grę, save game.
No właśnie, zapisz grę. Ja właśnie zastanawiam się, jak ty, dlaczego ty zapisujesz grę? Przecież to w tej grze się nie da zapisywać.
A to też znaczy, że możesz uratować piłkę, save'nąć piłkę.
Ta, jeszcze taka wielka dyskietka dla każdego.
No, że zasejwował? Że robi, że zrobił, że zrobił save'a, że wiesz. Że zachował po prostu grę.
Fuck.
No nie!
Ale trapper! <laughs> Mati, myślałem, że to bot, masz farta.
Cicho.
<laughs> No bo traper to bot.
<laughs> Już miałem się denerwować.
<laughs> To bo traper to bot.
<laughs>
Mati, no ja nie widzę Matiego z nami, żeby grał. Coś tu jest nie tak.
Widzisz, Mati, wszystko twoja wina.
Jak zawsze.
<laughs> Jak zawsze twoja wina.
A Admiros tutaj przejął. W ostatniej chwili.
No tak trochę.
No nie! Bot! Dobrze. To
Ej, to, to nie był
Kurwa.
był Flarek akurat.
bot, to byłem ja.
<laughs>
Patrz! Kurde, Admiros.
Dobrze, Admirosku.
Dobra, zostaję bramkarzem, bo tak być nie będzie. Bladii, strzelaj. Z Matim.
Dobra. Okej. No skoro tak nalegasz, to tak zrobię.
Ten Me Ej, Merlin potrafi wybić piłkę i naprawdę dobrze.
No potrafi, no bardzo dobrze gra.
No przecież Admiros? Admiros jest prosem.
No dokładnie.
M- mówię o Merlinie, nie o Admirosie.
Szanujmy się.
O mnie mówisz?
Mówię o...
No to dobrze.
O Admirosie mówisz? Super, dobrze się składa.
Oj, sorry.
O, trap...
Specjalnie to zablo...
Nieporozumienie.
Dum, dum.
Mati, jak dobrze strzeliłeś.
Nie, nie było gola. To nie było ładny strzał nawet.
Dawaj, strzelać. Teraz.
Dobra, strzelę, niech stracę.
Łap to bramkarz w ręce.
Nie!
Patrz!
Ależ.
Kamil, pięknie.
Kurczę.
Ale to była akcja.
Centralnie w Kamila trafiłem.
Podbitka? Tak, za szybko. Tak, Kamil?
Moja?
Czekaj, jak to mówiłem,
Dobra.
Siedzi.
strata bramki to przechodzę na
Admiros?
B.
klawiaturę.
Oj, patrz. Siedzi dwa.
Pa nie!
Nie!
Jasne, jasne.
Super.
Takim bramkarzem? Co wy rzucacie na nie wiadomo na co?
A właśnie wtedy bramkarza nie było na bramce.
Mer Mer ej, Merlin nie w tą stronę
Nie wcale.
Nie,
piłkę puścił.
Kurde, no.
nie, co on zrobił?
Dobrze!
Jest,
Dobrze,
Co on zrobił?
pięknie.
dobrze.
Co, ej, co ten bot zrobił?
Pięknie to zrobić. Piękna akcja.
Patrz, patrz bota, patrz
Dobrze.
Patrzcie, tu biegniemy.
bota.
Ja tu się
I miał
Bot
ustawiam już na
Pięknie.
sprzedany.
pozycję.
wyprzedzić.
Podanie od Flarka i piękny strzał. <laughs>
<laughs> Dobrze, Flarek, dobrze.
I jaki głupi bot.
Bot sprzedany.
Flarek, <laughs> zrobiłeś to.
Bota sprzedaliśmy. Dobrze, Kamil?
A co, to był bot? <laughs>
Tak, to bot
No.
No.
taką wystawkę zrobił.
Flarek jest botem? Od kiedy?
Nie no, to przecież to byłeś ty, Flarek.
No, od zawsze.
<laughs> Gdzie, ej, telefon mi góry dzwoni.
Ale to, ale to ten, ale to bot prowadził piłkę na naszą bramkę.
No bo on jest po naszej stronie.
No to dobrze wam tak.
<laughs>
Kurde.
<laughs>
O kurde, przeleciałem piłkę swoją.
Pięknie, Kamil, wystaw ją.
<laughs>
Nie miałeś wystawić.
<laughs> Ja cię pogubiłem.
O, Bladim odbiłem piłkę.
Dobrze, Kamil, strzelaj do niebieskich.
To nie ja strzelałem, halo.
Tak.
I
Nie!
Leci!
gol!
Jest!
Piękny gol,
Pyk.
Pięknie.
kurczę.
Bladim sobie wystawiłem piłkę.
Tak się wygrywa.
Zorganizowana akcja, patrzcie, tutaj Merlin prowadzi
Hmm.
Nie.
piłkę. <laughs>
Właśnie Merlin nie prowadził piłki.
Nie prowadził?
Ten problem.
Właśnie pro problem polega na tym, że jak Merlin jedzie, to z piłką w naszą stronę.
No to ten, ale ten, ładna akcja. No bo Merlin tak jest.
Dobrze.
<laughs>
Bo takie utrudnienia dodatkowe, żeście za łatwo nie mieli.
Nie, <laughs> łatwo.
Nie, no nie tym razem.
Kurde, ktoś...
Kamil.
Dum, dum, dum,
Gol? Gol?
Nie, no patrz!
Dobrze!
dum.
Piękny strzał.
Nie.
No uff. Uff, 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 uff,
Nie ma gola? No szkoda.
Nie, nad poprzeczką.
uff, uff.
Nie wiem,
Kamil, trzeba bramkę.
Teraz jest
Merlin ma
O, będzie
gol!
piłkę.
Jest!
Patrz!
tak, jest gol.
Nie!
Dobra, ale Trapper to dobije.
Nie, przeleciałem.
A mogłeś mi zostawić. Ale dobra,
Kurde.
Oj, sorry.
już trudno. O, nie traf, nie trafiłem w piłkę.
Daj Flarek, ostatnia minuta.
Wiem.
Patrz, oni się już gubią, oni się już gubią, patrz.
No proszę cię, jak my idziemy tu z akcją.
Patrz. Patrz.
Szlak! Gubią mi się przyciski.
Kamil, twoja? Uważaj.
Staram się.
O kurde, jakie robią tu ostre ten. Dobrze, Admiros, jesteś najlepszym bramkarzem, jakiego znam.
Nie. Dobrze, Merlin.
Proszę, jestem, jestem atakującym bramkarzem.
Lotny.
Dobra, teraz wystarczy stać w bramce i nie strzelą i elo.
Kamil, nie!
O jest. Byłem odwrócony, kurczę.
dwadzieścia sekund.
A!
Dobrze.
Czy ja wiem.
Kurde.
Dobra, wybiłem.
No nie. Zobacz, ten czas grają.
Ty.
Jaką lagę
Dobrze!
Ale dobra, Kamil, tylko,
dali.
Zrobimy to.
tylko zważysz na jedną rzecz. My wygraliśmy z nimi siedem jeden.
No <laughs> wiem.
A to nie ma
No mieli wtedy bota.
Kurde.
różnicy. Przecież punkty się nie liczą, tylko wygrana. Za wygraną dostajesz jeden punkt.
No właśnie, nie liczą fakt, to prawda, co prawda, punkty się nie liczą.
Uhu.
A i tak przegraliście z Kretesem wtedy, więc...
O,
<laughs>
No, ale mów, punkty się liczą.
o, ho, ho, ho.
Ładnie poszło. Muszę przyznać, że naprawdę nieźle poszło.
My, my możemy grać z botem, nie Kamil?
Pyknęło. Dobra, lecimy dalej.
Pewnie.
Dobra, okej.
Merlin bardzo dobry zawodnik.
No.
Merlin jest dobrym zawodnikiem.
Jasne.
<laughs>
No lepszy niż Gus, bo Gus miał zero.
No.
Eee, oj. No i teraz nie macie, teraz nie macie już.
O, teraz jakiś transfer.
Rainmaker.
Jakiegoś Niemca macie.
<laughs> Deutsch, o patrz jak wybił Deutschland.
O Jezu, traper.
No, my, nie, ma, my Niemca mamy? Jak to Niemca?
Nie, oni mają.
Nie, my mamy.
Nie, to jest Rainmaker. Znacie go? To jest twój gościu. To jest spoko ziom.
W W E walczył?
Puść, Kamil. Fuck!
Dobrze,
Dobrze, Admiros.
O, puściłem,
Admiros, profesjonalnie
Tak się robi.
puściłem.
zleciłeś. Jak tak coś robi?
Wiem.
Nie mam boosta.
Stawka. I...
No.
Ale ten,
Co
Uff, udało się.
kurczę, taka piękna piłka.
zrobicie? Nie róbcie tak.
Wybij to, Kamil.
Raper, ale jak się już wpychasz, to trafnij przynajmniej celnie się wepchnij.
<laughs> Jestem kilometr od bramki.
Nie!
Nie!
Ale, ale nie trafiłem.
Tak!
Flarek!
Co? To jeszcze mój gol!
Dobrze, dobrze.
Chciałem, chciałem
<laughs>
Nic nie widziałem, ale dobrze.
ją wybić, dobra, moja wina, chciałem ją wybić, Kamil, tylko pod złym kątem byłem, wiesz?
Patrzcie tutaj.
Kurde.
<clears throat> Dobra, dobra akcja, dobrze idzie, zaczyna nam pięknie iść.
To ja nie trafię.
Dobra, rozwalimy ich, Admiros, tak jak za dawnych dobrych czasów.
Dobrze. <laughs>
Dobra, czas najwyższy pokazać im, kto tu rządzi.
Dobra.
To była rozgrzewka, ale zaczynam pomału tego łapać, tego pada.
Dobra.
No na pewno, bo masz go w dłoniach.
No, już pomału coraz bardziej go, jeszcze trochę i go złapię totalnie. Już wiem pomału, jak tu się w ogóle gra. Fiu, widzieliście to? Nie dotknąłem ani nawet piłki.
Dobrze.
<laughs>
Dobrze, dobrze.
Dobra, ja nie, ja nie potrafię tak bronić na bramce.
Ale się...
Ja też nie, ja też nie.
Dobrze.
Znaczy na padzie, no wiesz, co innego klapka. Dla mnie.
Ja nie wiedziałem, jak się za to zabrać, szczerze mówiąc. Nic nie widziałem w tej bramce.
A.
Czekałem momentu, wyczekałem.
Ale zwykły, prosty strzał, co nie, nic specjalnego.
Ale, ale gol, gol.
Nic specjalnego.
Czasem się zdarza taki, co nie, na pustą bramkę.
Czego to Flarka oczekujesz, no? Proszę.
No właśnie. O!
Dobij!
O, niezłe.
Dobij!
No
Dobrze!
Pięknie!
nie!
Widzieliście to?
O, to była szybka akcja.
Widzieliście, jak ukiwałem tego bramkarza?
Rainmaker. Co on zrobił?
Patrzcie na to, Admiros tutaj ten, siup, ale tu bił, patrz na to.
No.
On biegnie już, a tutaj,
Czemu ten, czemu ten,
<laughs>
fiu, podkręcona!
czemu, czemu ten bot wjechał do bramki do tyłu?
Z przewrotki, Bladii.
Nie wiem.
To jest bot. Co ty byś chciał od bota? Może buzi?
O, o.
O.
Ej, Admiros, co ty zrobiłeś?
Ej, no. Minęła mnie!
Czy siedzisz przed kompem i cię nie ma?
No właśnie, ale dlaczego?
Ja się cofałem, patrz, cofałem się.
No i...
Ale w ogóle po co się cofałeś?
Ty tam moonwalka tańczyłeś tym
Nie
Ojej,
autkiem, Admiros?
mogłeś przejść
ojej.
Cofałeś się idealnie w stronę piłki.
No nie wierzę.
Bot pojechał. Kamil, może spróbuj posiedzieć chwilę na bramce.
No właśnie, próbuję. Ale co z tego będzie, to nie wiem.
Nie, Flarek, gruby na bramkę.
No właśnie on jest, on gra grubym.
Patrz, jaka interwencja.
Pięknie. Kurde.
Zobacz. No nie. Nie!
Oj, sorry, Bladii.
Patrz.
Dobrze, Admiros.
Wynagrodzę ci to golem.
Ja byłem tak beznadziejnie
Dobra, spoko, okej.
<laughs>
ustawiony.
Wiem, właśnie zauważyłem.
Szanuję, szanuję Admirosku.
O, tu.
Ja sobie tutaj sobie spokojnie jadę, jakby nic i nagle Admiros jeb! <laughs>
No zdarza się tak czasem.
Mogłeś ją podbić w tym momencie, wiesz?
No dobra, jest, jest jednak wyrównany mecz, muszę przyznać. Nawet.
O, spoko, tutaj łatwiej przynajmniej
No, jeden bot tu, drugi bot tam, nie?
<laughs>
Puść, moja.
Nie, taka sama sytuacja, identyczna.
Bladii?
No nie!
Proszę, pro, prosty gol.
Pięknie. Na zawołanie.
<laughs> Ja i tak musiałem ten, prosta akcja. Dobrze, że zostawiłeś Admiros, bo już się bałem, że chcesz mi ją zabrać.
No. Mówię, zostawię, a może Bladii ją weźmie? Tak.
kradziej piłki.
Ej.
No i patrz, pięknie. Nie, nie musiałem
No.
Dobra.
nic robić tak. Po prostu podjechałem pod piłkę.
Dobra, skipuj.
<clears throat>
Skipuj jeden z drugim.
Po prostu podjechałem pod piłkę i easy była.
Nie, bo oni się muszą Mati do tego spuścić. Kamil, bo znowu... Dobra, ja wiesz co, ja zostanę z tyłu w razie W.
Dobra, wystawka.
Dzięki Admirosku.
Taka słaba, ale...
Och, odebrali.
O, Soniarz gra w Rocket League, no. Dopiero.
Tony? O, czekaj, to ja może do niego napiszę.
No to nie w trakcie nagrywki.
Aktual?
No właśnie, ej, halo.
No przecież, no dobrze, ale mogę do niego napisać, żeby na ten, ten, na następny. Patrz.
Nie no. Admirosie, nie rób tego.
Leć! Jejku.
Nie, potem będzie gol.
Opa.
O kurde, nie trafiłem.
Hmm.
Teraz trafię.
O, ładnie, ładny strzał.
Nie!
<laughs> Flarek!
Jest! Dobicie
Dobrze, Admiro.
Pyk, dobita!
Admirosa. Piękna akcja,
Uuu.
Flarek to prawie wybił.
dobrze.
No, i tak nawet nie wleciała do bramki.
Easy. Easy tak zwane. Tutaj szu, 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 szu.
Nie wleciałaby.
O, pięknie Admiros tutaj.
Nie wleciałaby, co?
Gdyby nie Admiros, to by nie wleciała.
Jakieś tam podbitki od słupków.
Nie, nie leciałaby. Admiros tutaj dobił.
Ale nie wiem, mi się wydaje, że tak jakoś lepiej się strzela spada.
Nie wiem, ja na razie nie mogę. Nie, w sumie nigdy dobrze nie strzelałem.
No nie.
Bang, motherfucker!
Ale Admiros ładnie to teraz rozegrał.
Tak się strzela gole.
Ty, Flarek coś mówił przed chwilą siedem jeden z nami ten.
No właśnie, coś mówił siedem jeden, a to już <laughs> sześć dwa.
Cicho.
I dwie minuty jeszcze.
No i jeszcze dwie i pół minutki mamy.
Kamil, do roboty.
Uuu, kłócą się. To jest nasza szansa.
O nie, konflikty w drużynie.
Ej, to jest ostatni meczek, teraz ostatni meczek, nie? Czy nie?
Tak, to jest ostatni meczyk.
Ostatni? Nie wiem, jeszcze jeden może być.
No.
Admiros, gdzie w naszą bramkę?
Tak. Nie widzę, nie wi- Oj, dobrze. Nie widziałem piłki, ale wybroniłem. Dobrze, dobrze, Flarek.
No nie, w ogóle. No jeszcze, no aj.
Oj, Kamil zniszczony.
Teraz, wystawka, wystawka.
Dobra, ładna wystawka i... O kurde, minęłem. No nie, Admiros.
Dobra, Bladii to uratuje, spokojnie.
Dobra, nie, bo to ciężko
<laughs>
Ładna wystawa.
wyczuć tym padem, co nie?
Rayman, sorry, Rainmaker sprzedany.
Tak, sam sobie wystawiłem, co nie, Bladii nie trafił. Mówię, a dobra, to ja trafię.
Rayman.
<laughs> Spanikowałem.
<laughs>
Dobiłeś po prostu.
Dobra, za dwie minuty, jak skończymy, będziemy mieli szóstego do gry.
O nie.
O nie!
Bum.
Jadę.
Bang. Chociaż first touch.
Kurde, <laughs> Kamil.
Oj, niedobrze.
Oj, w powietrzu.
Dobrze.
Ojej.
Uwaga, dośrodkowanie.
Tylko to na
Wystawili.
Tam nie ma Flarka.
dośrodkowanie na bota leci.
Wybit Admiros.
Patrz.
No i patrz, i... Aj, myślałem, że bot da radę, nie.
Pusta bramka, nikogo nie było tam na ataku.
Wierzyłem w tego bota.
Shit.
Nie. Rainmaker. Z Rayman. Rainmaker.
Ready?
Mm-hmm. Oj, dobrzy są.
<clears throat> Dobrze są? Nic bardziej mylnego.
Daj Flarek.
No, bardzo dobrze. siedem dwa przegrywają.
<laughs>
Dobrze!
Oj, teraz tylko strzelić.
I teraz strzał Admiros.
Nie.
Albo i nie.
Wyszło.
Znowu.
No, co ty myślałeś?
I znowu Mati.
No a jak? Nie trafiłem w piłkę, to musiałem kogo innego.
Jest ta piłka, ej.
Dawać trzeciego.
Okej.
Honorowego trzeciego.
Niedobrze.
Proszę bardzo, chciałeś, to masz.
Ło.
Trze trzeci tylko Flarek, bo hat-trick już.
Dziękuję, dziękuję.
<laughs>
<laughs> Widać, kto tu strzela dzisiaj.
On tam już od minuty kampił. Czekał na tą piłkę.
Nie, widać to tu gra na klawiaturze.
No, tak się nie robi.
Widać, kto tu nie ma dobrego pada.
No właśnie, Flarek, to nielegalne. <laughs>
Spoko, jeszcze pół minuty jest.
Szlak.
Aż Kamil.
Żegnaj, Raymankerze.
Nie, Admiros prawie strzelił.
O, super. Dzięki, Kamil.
No.
Ja to wybijałem.
Ups, z Bladim się zderzyłem.
Bang.
Kurde.
Patrz, prawie bot strzelił. Oj, <laughs> troszkę blok. Nie, Admirosie,
O Jezu!
Dobra, Admiros.
nie strzelisz tego, nie
O Jezu!
Co to było?
strzelisz tego.
Trochę ci zeszło.
Ona się podwinęła, bo to ona, nie da się jej kopnąć tak prosto.
Krzywe boisko, po prostu. Skoczyła tam.
Dobra.
Dobra.
Winner! Woohoo! Tak się wygrywa.
Nie wiem, ten to. <laughs> Nie ma opcji.
Mam gościowi podać T S A?
Oje, dostałem medalion Wiedźmina!
Ja, ja jakąś
O, popatrz.
O tak, o
błyskawicę Harry'ego Pottera mam.
Dobra, tym akcentem kończymy.
tak.
Elo, elo.
Elo, elo.
Elo, elo.
Dobra, mam podać mu T S A? Mam...